O Boże! Widzę tutaj wężyki, jedne, drugie, trzecie.
Dużo ich tu, w ogóle nie wiadomo co do...
Dużo wężyków.
do...
A czy to jest miękka hybryda?
Znowu zwolniłeś bez sensu.
No zwolniłem, zwolniłem.
Patrz, tam jest takie fajne błoto, a ty, ty jedziesz tutaj.
Nie no.
Widzę.
Dzień dobry, trzeba się przywitać najpierw.
Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was.
Witamy Was, witamy Was przy pięknych samochodach terenowych.
Terenowych. Bardzo terenowych. Wbrew, po, wbrew pozorom ten jest terenowy.
Prawdziwie. To nie jest wbrew pozorom, tu widać, że to jest terenowy, a ten jest wbrew pozorom terenowy.
Dobrze. No dobrze, tak. No niech będzie.
Znaczy, mamy dzisiaj dwa samochody, jeden, którego w zasadzie nie ma i jeden, którego jeszcze nie ma. Więc tak jakby ich nie było.
Znaczy był, ale się skończył.
Ten.
Nie, ten też.
Ten był?
Ten był. Bo on był przejściowo, ale jest takie zapotrzebowanie, że go nie ma, no bo nie nadążają z produkcją.
Myślałem, że będzie. Dacia Duster, najpopularniejszy samochód wśród nabywców indywidualnych w Polsce. Ja to rozumiem.
Ja też, znaczy ja to rozumiem i szanuję.
Okej. A to jest samochód, który jest światowym bestsellerem, bo jest po prostu...
Obiekt spekulacyjny. Tego samochodu nie można kupić, na ten samochód trzeba długo czekać, a poza tym i tak się nie doczekacie, bo plotki mówią, że od przyszłego roku nie będzie oferowany w związku z tym, że emituje za dużo C O dwa i Suzuki nie chce płacić kar za sprzedaż tego samochodu w Europie, więc nie będzie.
Tak, słuchajcie. No może wsadzą do niego jakiś silnik fajny. No ja, jak może tego samochodu nie być? To on jest świetny.
Ale wtedy będzie już nie taki fajny, no.
Elektryczny.
Ele- o, elektryczne Jimny.
Elektryczny. Słuchaj, to ma ramę, to się da obciążyć akumulatorami i tak dalej.
Elektryczne Jimny. Tak.
Ja jestem za tym.
Ja też.
Dobra, słuchajcie. Dlaczego tego nie ma?
Ja mam jeden pięć wolnossący.
A to jest bardzo ciekawy samochód, bo to jest wersja zupełnie nietypowa jak na nasz rynek, bo to jest wersja ze stupięćdziesięciokonnym silnikiem benzynowym z napędem na cztery koła.
Tak. Z napędem na cztery koła.
Silnik ma pojemność jeden przecinek trzy i to jest taka sama jednostka, jaką znajdziecie na przykład w budżetowych modelach Mercedesa.
No zaraz budżetowych. No, Mercedes jest premium.
No takie budżetowe modele marki premium, tudzież w innych Daciach i Renówkach, więc jeden przecinek trzy, sto pięćdziesiąt koni.
Okej, to...
Zbiera się.
No, daję radę. To akurat muszę tego, bo przysiadłem się do tego samochodu z Porsche Cayenne'a.
I mówi, że ten był szybszy.
I ten, ten, w tym czuło się prędkość.
W tym czuje się prędkość, ale yy,
Znaczy on jest genialny, zrobiony zawieszeniowo, ale to po tym jak będziemy jechać, to, to po prostu on jest stworzony na nasze drogi.
to prawda, wybiera nierówności świetnie.
A poza tym to najpopularniejsze auto wśród klientów indywidualnych w Polsce, jakby nie było.
To co ja mówiłem, no co, co ja mówiłem.
No.
Ten też by był popularny, gdyby go było więcej. Co robimy?
Znaczy, znaczy wiesz, gdyby, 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 to nie jest, nie, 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 źle.
Otwieraj maskę, ja otwieram maskę.
To jest samochód dla wszystkich, a to jest samochód dla fanów samochodów terenowych albo dla fanów Suzuki Jimny, Samuraja i czego tam jeszcze innego. Dla fanów małych japońskich terenówek. No.
Małe doładowane.
Yy, małe, niedoładowane. Znaczy teraz to duże, jeden pięć.
No.
jeden pięć niedoładowany, ale to całkiem fajnie się zbiera. Ma lekki, mały samochód.
Widać, że terenowe auto. Było w błocie.
Widać, że terenowe auto. Silnik.
Jest pięknie.
O, silnik.
Silnik. sto pięćdziesiąt koni, jeden trzy. Bardzo fajny silniczek, fajnie się zbiera. Napęd na cztery.
Bardziej skomplikowany niż u mnie.
To na pewno.
Widzę tutaj wężyki, jedne, drugie, trzecie.
Dużo ich tu. W ogóle nie wiadomo co do...
Dużo wężyków.
do...
A czy to jest miękka hybryda?
Ta, sam jesteś miękki.
Okej, miękkie zawieszenie. Ale też widać, że terenowe auto.
Bardziej. Widać.
A, ale tu jest premium.
W sensie, że co? A, na teleskopach klapa.
Klapa na teleskopach, ale to jest wygodne.
No. Ale kto by tu chciał zaglądać?
I to wszystko za osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Nawet nie cały.
Nawet nie całe. Znaczy dobrze, to jest taka wersja, której nikt nie kupuje, umówmy się, bo sprzedają się wersje tańsze z przednim napędem.
Psów. I bez sensu. Tego samochodu z przednim napędem nie chciał.
No nie.
No, dobra.
Tylko z napędem na cztery koła.
Co robimy? Jedziemy? Co oglądamy?
No nie, bagażnik, bagażnik, bagażnik.
Wsiadamy, jedziemy.
Ja pokażę bagażnik.
Słuchajcie, dzisiaj w pośpiechu, bo strasznie dużo roboty.
Ja, ja pokażę bagażnik. O, ja mam bagażnik. Na aparat. I to taki nie za duży.
Ale to jest bardzo fajne, dlatego że składa się zupełnie na płasko. I wtedy jest naprawdę fajny bagażnik.
Wtedy jest duży, tak.
I to jest sztywne, twarde, można tutaj coś położyć. Bardzo mi się to podoba.
Tak.
Na przykład tutaj idealnie mi wchodzi klatka dla psów.
No.
Idealnie.
Czekaj, ja teraz patrzę. A mi tu by idealnie weszła beczka do deszczówki.
Sam widzisz, różni ludzie, różne potrzeby.
Oczywiście, że tak, ale tak.
Yy.
A, to się reguluje, kąt oparcia, żeby nie było.
O, i teraz jest komfortowo. I teraz strefa zgniotu kończy się na głowie pasażerów jadących z tyłu.
Ale na szczęście z tyłu będzie siedział operator.
No.
Czekaj, zagłówek mu ustawię jednak, to może, no, tak to może o. Żeby chociaż może trochę, tak trochę więcej tego komfortu miał. O.
To teraz ja pokażę bagażnik w drugim samochodzie. W drugim samochodzie bagażnik jest.
No nie. A, i mam koło zapasowe, co widać. Nie muszę pokazywać nic, jest. No ale tak prześwitowo to...
Proszę bardzo. Bagażnik jest poważny, mimo że to jest wersja z napędem na cztery koła.
To jest koło zapasowe też. Ale tu jest miejsce na gaz.
Jest. Nie, naprawdę, bardzo, bardzo przyzwoity, przyzwoita ilość miejsca. Bagażnik jest dosyć pojemny, aczkolwiek jest bardzo wąski otwór.
Ale dlatego, że masz takie ładne...
I na przykład do tego samochodu klatka na psy mi się nie mieści. Chyba że wzdłuż.
Ale dlatego wąski otwór, że masz takie ładne światełka.
Też, ale otwór bagażnika jest dosyć wąski.
Oj, tam otwór, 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 otwór i otwór.
Otwór, otwór.
Ja wiem, że dzisiaj jest dzień masturbacji, ale bez przesady, no.
Dobra. Zaczyna się.
Słyszałem na kolegium.
Yy, jest w środku trochę brudno, gdyż albowiem samochód był w terenie zgodnie z przeznaczeniem.
Ale jest miejsce z tyłu. Ja...
Jest, yy, nie, go, nie jest go za dużo. Ja może wsiądę, zaprezentuję na głowę, jak cię mogę.
Piotrek prezentuje. No jest, no.
Za mną, no da się zmieścić. Ten, ten fotel jest dosyć mocno odsunięty, bo za niski nie jestem.
Umówmy się, to nie jest drogie auto, a też nie jest takie małe, no.
No.
Znam droższe auta segmentu B. O co teraz nie jest trudno.
Generalnie da się tego używać jako samochodu rodzinnego, takiego dosyć uniwersalnego. A teraz?
Co, że ja mam usiąść z tyłu?
No ja chyba nie powinienem.
Ty, to żeby było porównanie.
To ja mam usiąść z tyłu.
Tak, jak ty siedziałeś z tyłu tam, musisz usiąść z tyłu tutaj, żeby było porównanie.
Proszę bardzo. Doskonale się odsuwa. Płynnym ruchem.
No, siadaj.
No.
<laughs> Czekaj, teraz ja usiądę.
O!
Nie, czekaj, bo ja muszę usiąść.
Chcę ci powiedzieć.
Czekaj.
O, teraz. Zdzi... Au. Nie, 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 nie.
No, może być tak.
Bądźmy fair. Jest dobrze.
No jest okej, zmieszczę się.
I wiesz, co ci powiem?
Co, nie muszę się mieścisz?
No zobacz.
O kurde.
No, jest dobrze. Mam miejsce i nad głową. Uwiera mnie,
Tu nad głową to trudno przy tej linii dachu, żebyś nie miał miejsca.
uwiera mnie trochę zagłówek,
Oj, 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 zagłówek, zagłówek.
ale mam mnóstwo miejsca na nogi, o dziwo. Naprawdę dałoby się tu wytrzymać jakiś czas. Pod warunkiem, żebyśmy nie pojechali w teren.
No właśnie.
<laughs> Powiem ci, że poprzednim zrobiłem taki numer, zabrałem dzieci.
Nie, jest okej, no.
Pojechałem w teren, siedziały z tyłu. O, jak przeklinały.
No ale jaka tu jest deska rozdzielcza piękna. Takie retro.
Klasyczna. No, jak w Eliocie.
Najlepsze retro, jakie spotkałem. No mi się podoba, no. To co teraz?
Ja też bardzo lubię ten samochód.
Idziemy do Daci, do, na deskę rozdzielczą, popatrzmy w Daci. No, no Dacia.
Przybrudzone, bo był w terenie.
No Dacia, no. Prosto, czysto, przejrzyście, wszystko gdzieś widziałem. Najbardziej podoba mi się to tanie, te tanie multimedia, które może i są tanie i nie wyglądają na drogie, ale obsługują wszystko, co powinno obsługiwać, czyli Android Auto i CarPlaya w standardzie.
Ale obsługują Android Auto. CarPlaya nie sprawdzałem, Android Auto bardzo dobrze.
A ja sprawdzałem. A CarPlay, Android Auto wszystko obsługują. Przyciski też mogą być, no nie wyglądają źle. Pokrętła od klimatyzacji też, no zegary zwykłe, proste.
Wszystko widzieliśmy już w jakichś renówkach wcześniej.
Kierownica w skórze, no tylko tego nie rozumiem, tylko tam.
Czego, czego?
Tego pokrętła do regulacji wysokości reflektorów.
A no bo to prosta konstrukcja jest. No niestety, niestety reflektory w tym samochodzie są e, jedną z jego słabszych stron.
Schowanego tak daleko, głęboko. Świecą symbolicznie.
Tak, to auto bardzo słabo świeci. Kiedyś zrobiliśmy eksperyment przy poprzednim takim samochodzie. Na chwilę założyliśmy retrofity L E D, takie, na których jeździć po drogach publicznych nie wolno. Ale słuchajcie, zupełnie auto zmieniło się nie do poznania pod tym względem.
No, wtedy to już jest premium.
Świeciło świetnie.
Ja mam tam ledy.
Tutaj nie ma L E D ów, aby się przydały, bo świeci to to słabo.
Dobrze, mogę jechać. Niech już mam to za sobą, a tak na poważnie nie, przejechałem się i rozumiem tych, co kupują ten samochód, no, bo on jest taki nieudający niczego, co by No bo nie udaje nic, no.
Nie oszukujmy się, z zewnątrz jest ładny, wewnątrz jest tandetny.
No wewnątrz jest tandetny, no jeja, no.
Jest i tak po tej modernizacji ostatniej ta deska wygląda nieźle, ale jest, no niby, niby nie jest to najtwardszy plastik, ale nie jest to za ładne. To tandeta jest, no, no.
No jest, no i co?
Ale jest to praktyczna, zmywalna tandeta.
<clears throat> Jeśli coś jest tanie, to nie może, to nie musi być najwyższej jakości. Ważne, żeby spełniało swoje z-, funkcje z założenia, tak? A to spełnia swoje funkcje z założenia. Bardzo dobrze zresztą.
Generalnie wszystko z grubsza działa.
Bo to jest prosty, dostępny samochód. Nie bez powodu jest jednym z najpopularniejszych samochodów wśród klientów indywidualnych w Polsce.
Przy czym ta wersja kosztuje mniej więcej dwa razy tyle, co wersja podstawowa.
No, tak to jest, no.
Tylko w wersji podstawowej mamy napęd na jedną oś, skromny silniczek i jeszcze bardziej toporne wyposażenie.
Tak.
Z rzeczy, które w tym samochodzie mi się na przykład bardzo nie podobają, to są te tylne uchwyty na napoje. O, nie wiem, czy operator tu zobaczy. Sięgnąć do uchwytu na napoje, który jest tu.
Znaczy mi się nie podoba jedna rzecz, ale to akurat na to wpływu nie ma, bo taka jest charakterystyka tego samochodu. Bardzo krótka jedynka, która jest na dobrą sprawę przełożeniem do jazdy w terenie, na dobrą sprawę, a nie do rusza, a nie do, a nie do ruszania w mieście, no bo ta jedynka kończy się po chwili.
No tak, bo tu nie ma reduktora i to tak ma być. To prawda.
Pamiętam, jak Andrzej sprawdzał e, napędy cztery na cztery w różnych popularnych suwach, na tych rolkach dziwnych, takie, żeby zobaczyć, który z, który z tych popularnych suwów da sobie radę, na przykład podjeżdżając pod górkę.
Mhm.
No i tylko ten dawał radę.
No powiem Ci, że te rolki to i tak niewiele mówiły. Wtedy też pojechaliśmy różnymi samochodami, w tym takimi bardziej premium trochę.
Tak, tam były też samochody bardziej premium.
Eee, pojechaliśmy sobie do piaskarni zakopać samochody.
Zakopać samochody.
<laughs> To poczciwym Dusterem wyciągaliśmy te poważnie wyglądające terenówki. Duster przejeżdżał wszystko.
No jest leciutki.
I to, I to był samochód nieprzygotowany do jazdy w terenie, tylko normalny, seryjny. On jest dosyć lekki, ma świetny prześwit.
Ma fajnie zestrojone zawieszenie, które może nie nadaje się do zbyt szybkiej jazdy. Zwłaszcza, że ostatnio czytałem jakiś test właśnie tego samochodu na jednym z, z takim, na takim blogu motoryzacyjnym, można powiedzieć. No i tam był...
Czy ktoś strzelił dacha?
Nie, ale o, niebezpieczny, szybko, nie da się tym samochodem szybko jeździć w zakrętach. Kurde, to jest samochód, który, którego właściwości nie są, który nie jest zrobiony na to, żeby jeździć nim po torze.
Nie do tego służy.
To jest uniwersalny samochód, który powinien sprawdzić się w każdych warunkach drogowych.
No więc powiem tak, w tym...
I on jest zrobiony po to, żeby po tych złych drogach y, też dobrze jeździć.
Tak, to jest samochód, którym da się w miarę szybko jeździć po bardzo dziurawych drogach.
Tak.
On nawet jak jedzie po wertepach, po dziurawej drodze, po kolejnach, to tak, da się go utrzymać na ścieżce i na kursie, jest dobrze.
To zawieszenie tak fajnie wybiera. Nawet nie dobija specjalnie. A to, że ma tutaj takie o, o, no
Pamiętasz, jak kręciliśmy filmik o e, tym A M G, to tam bodajże z prędkością, nie wiem, siedemnaście na godzinę, to było szczyt wszystkiego, jeśli chodzi o przejazd przez garba. To przez takiego samego garba tym samochodem,
tak. No to zgodnie, zgodnie ze znakiem.
No nawet
Dobrze, zgodnie ze znakiem da się przejechać przez garba i
trzydzieści na godzinę w ogóle go nie czuć, przy pięćdziesięciu na godzinę, no czuć, ale nie ma dobicia żadnego, nie czuć, że się koła urywają, tylko ten samochód po prostu przejeżdża.
czuć trochę. Znaczy wiesz, ja i tak uważam, że ten silnik za mocny jest do tego samochodu. No.
Wiesz co, on jest mocny, ale przy napędzie na cztery koła on jest fajny, bo, bo do tej pory było tak, że jak ktoś chciał mieć rozsądnie jeżdżącego Dustera, musiał kupić diesla, bo benzyniak był mułowaty straszliwie.
Ja wiem, przydaje się, przydaje się. Tak. Taki, ale był popularny dlatego, że był wolnossący i takie...
Nie dało się go zagazować. No to...
Ale teraz już nie ma takich, no.
No...
No zielone jest, no.
To jest nauka jazdy, spokojnie, spokojnie, niech się uczy.
Ja wiem, że to jest nauka jazdy, to powinni już wiedzieć, że jeżdżą się, że na zielonym się jeździ.
No to się uczą dopiero, może to jest pierwsza lekcja.
Może.
W każdym razie, dla rodziny to nie jest zbyt przestronny samochód, to właśnie operator kopie mnie w plecy. A się przesunąłem trochę do przodu.
No.
A łatwo to wyczuć, że kopie mnie w plecy, ponieważ fotele należą do słabszych punktów tego samochodu, gdyż albowiem fotele są tanie i cienkie.
No nie może być wszystko grube i...
Tapice, tapicerka, plastiki i tak dalej, tak.
To jest tani samochód.
I to czuć.
To jest kompromis. To jest jakiś...
osiemdziesiąt tysięcy za suwa z mocnym silnikiem i napędem na cztery koła to jest bardzo niska cena.
To jest bardzo niska cena. No właśnie.
Jak na realia rynkowe. W związku z tym trzeba być gotowym na kompromisy, bo tutaj tandetą wieje w wielu miejscach. Ale to jest tandetny samochód, który nieźle jeździ.
Ale proszę, proszę, widzisz, a widzisz co mam?
Na przykład inny tani S U V, yy, tani, no za, za zbliżone pieniądze da się kupić na przykład yy, Mitsubishi A S X-a, który jest dużo lepiej wykonany, ma lepsze tworzywa, ale jeździ gorzej.
Tak. Jeździ gorzej. No ładniej wygląda w środku, no.
Z zewnątrz też.
Z zewnątrz też, ale jeździ gorzej, no.
Wygląda szlachetniej, ale ten samochód jeździ dużo lepiej, prowadzi się lepiej. O właściwościach terenowych nie wspomnę, bo za takie pieniądze A S X-a mamy z napędem na jedną oś, z napędem na dwie osie będzie dużo droższy.
Tak.
To tutaj możliwości są bez porównania większe.
No to już mam.
Generalnie nawet no, prowadzi się lepiej, jeździ lepiej, zawieszenie lepiej pracuje.
Sztuka kompromisu, no niestety, no taka prawda.
To co, teraz pojedziemy chwilę przez wertepy.
O, oczywiście pojedziemy chwilę przy, przez wertepy.
Tym razem, tym razem samochód mamy troszeczkę brudny, ale to dlatego, że właśnie jak zwykle takim autem pojechaliśmy sobie odrobinę w teren.
Pojedziemy przez wertepy, obowiązkowo. Tamtym też pojedziemy przez wertepy. Nie może być inaczej, no.
No. Uważaj na szalejących emerytów, bo tu grasują.
Ale szalejących emerytów, no tutaj tu, tu dziki, dziki kraj, no panie, no, żeby tak parkować, żeby się nie dało przejechać, kurde, no.
No bo ludzie się boją wjechać na parking podziemny, mimo że jest dostępny.
A może trzeba za niego zapłacić?
Na początek nie. Jak się dłużej postoi, to tak, ale to strach tam wjechać.
No właśnie. No tak, pod ziemię to strach, tak wiem.
No.
Mam to samo u siebie we wiosce sąsiedniej w Legionowie, to miasto nawet jest. Wszędzie ludzie szukają miejsca na zewnątrz, a w środku centrum jest taki parking podziemny, który jest zawsze pusty.
Ale może ludzie mają klaustrofobię. Co byś jeszcze chciał poopowiadać o tym samochodzie?
Znaczy wiesz, ten samochód jest taki zwykły, prosty, on niczego nie udaje i ja rozumiem ludzi, którzy kupują sobie właśnie Dacia Duster, bo szukają samochodu, znaczy dobrze, dla nich samochód nie jest yy, Żadnym środkiem podniesienia ich statusu społecznego. Szukają na...
No wiesz, z zewnątrz ten samochód nie wygląda źle.
Z zewnątrz wygląda genialnie. W porównaniu z tym, co było w poprzedniej generacji.
Jaki poprzedni? Poprzedni też wygląda dobrze.
Ale ten wygląda dużo lepiej z zewnątrz, no umówmy się.
Troszkę lepiej. A, tam z zewnątrz du- dużej różnicy nie ma.
Dużo, dużo, dużo. Ma ładne LEDowe światełka do jazdy dziennej, no.
No, to niech sobie ma.
No.
Nie, mi się poprzedni też podobał.
Znaczy mi się ten podoba dużo bardziej. No. Na moją drogę dojazdową ten samochód jest idealny.
Dokładnie. Tak, no, te wszystkie podwarszawskie miejscowości, co to już są domy, ale jeszcze nie ma ulic. Ten samochód sprawdza się naprawdę doskonale i to jest samochód fajny dla kogoś, kto, nie wiem, mieszka w górach i potrzebuje auta, które w każdych warunkach się może przemieszczać.
Z napędem na cztery koła.
On naprawdę w terenie jest świetny.
Proste, tanie, tutaj nie ma jakichś specjalnych, zbyt zaawansowanych rozwiązań, jeśli chodzi o multimedia.
Nie, ale wszystko...
Jest wszystko to, co być powinno. Jest CarPlay, Android Auto.
Bardzo łatwa obsługa.
Bardzo łatwa obsługa, intuicyjna.
Dlaczego zwolniłeś?
A dlaczego mam...
Z przyzwyczajenia zwolniłeś.
Okej, dobrze.
No i to jest właśnie samochód na takie drogi. On po prostu jedzie.
No. Trochę podskakuje. Te większe omijamy, ale poza tym
Teraz odnoszę wrażenie, że większe wybierasz, ale no niech ci będzie.
teraz wybieram większe, żeby były takie ładne. O, zobacz, jak to ładnie wygląda. O, jak... O, o, o.
Czyli idealny samochód, żeby jeździć w centrum Warszawy, bo jesteśmy w centrum Warszawy, jakby nie patrzeć. Znowu zwolniłeś bez sensu. Patrz, tam jest takie fajne błoto, a ty, ty jedziesz tutaj.
Zwolniłem, zwolniłem. Nie, no gdzie?
No zobacz, jakie ładne błoto, no.
Przecież będzie taka brudna, no.
No, no.
Nie, no. A nie w tą stronę wycieraczki.
No widzisz, tam stoi taka.
No ale tutaj jadę po tej drodze i nie boję się, że coś mi się urwie, coś, coś złego się stanie. Po prostu
A raczej nie powinno się urwać. Natomiast ten samochód trochę traci. E, jak wyjechałem nim pierwszy raz na autostradę przy ładnej e, pogodzie, to wydawało mi się, że jest, jest fajny, bo jest cichy, bo silnik pracował cicho. Natomiast jak wracałem, deszcz padał. Tak, wygłuszenia, wygłuszenia w tym samochodzie jest nie za wiele.
no to musiałbyś z drugiej strony puknąć. No jest nie za wiele, no.
W związku z tym, jak coś wieje na zewnątrz, jak jest hałas na zewnątrz, to słychać.
To słychać.
To jest słabo wyciszony samochód. Niestety, no nie można mieć wszystkiego. Toporne, skromne, miejscami nawet prymitywne auto, które daje sobie radę. Ja lubię ten model.
Ale to jest zupełnie inny samochód.
To jest taka perwersyjna przyjemność. A właśnie, nie powiedzieliśmy w tamtym o zużyciu paliwa. sto pięćdziesiąt koni, jeden trzy, mało pali.
No, mało pali.
Średnia osiem jeden.
No.
Przy naprawdę dynamicznej jeździe i odrobinie terenu. Super.
O, i zaraz będą komentarze, gdzie ta oszczędność Astra jeden sześć paliła mniej, a miała większy silnik. No, tak, tak mówią.
A tutaj to zupełnie inny samochód.
Oj Boże, boję się. Piotrek jedzie, cholera jasna, to jest najgorsze. O, o, czapka spadła. No bo, no nie, no ale to po co tak, no.
Po garbach jeszcze. No, no, no.
No, postawili garby. Jak tam różnica w komforcie?
O, ktoś przyjechał na zdjęcia.
Ktoś przyjechał na zdjęcie. Pewnie.
O Boż!
<laughs> No i właśnie. Ta sama prędkość co w Daci. I co?
Co tam? Żyjesz?
No właśnie. No więc słuchajcie.
Ale co to za życie?
W terenie genialny samochód. Na co dzień na, na co dzień wymaga to odrobiny y, masochizmu, żeby się z nim zaprzyjaźnić.
Masakra. Poświęcenia. No, nazwijmy to poświę- poświęceniem.
Jest, jest, to jest cudowne auto. Uwielbiam je. Chciałbym je mieć. Bardzo bym chciał je mieć. Tylko ja, jako jeden z wielu samochodów, bo na co dzień ten samochód naprawdę potrafi zmęczyć.
Jako jeden z wielu.
W porównaniu, ja, ja jeździłem wszystkimi małymi terenowymi Suzuki od zarania dziejów. Jeździłem Elliotem, jeździłem, jeździłem Samurajem, jeździłem pierwszym Jimnym. E, to ten jest super komfortowy jak na małe terenowe Suzuki.
No też jeździłem, no i co? Ten jest tak.
Jest super komfortowy, jest cichy, prawie nie podskakuje, ma hamulce i, i w ogóle jest super komfortowy.
Oż ty w mordę, ale ktoś przepłacił.
Eee, Ursus?
Ursus, tak. Tak.
To, to, to Lamborghini to też taki producent traktorów, no.
Co? Producent traktorów, dokładnie tak, no.
Tak, tak. To ładny traktor.
Ale to wygląda jak na ten, no. Jakby to było z jakiegoś tego, jakby to było, nie wiem.
Ja myślę, że czeka się na niego krócej niż na to Suzuki.
Myślę, że tak.
Byłem tym samochodem, znaczy nie tym konkretnym egzemplarze.
Ale możemy pojechać, możemy pojechać do mnie kręcić, bo, bo u mnie świeci słońce teraz.
No więc wybrałem się tym w trasę. Na autostradzie to nie jest fajne auto. Da się tym jeździć. Poprzednie generacje były straszne, ta jest tylko słaba. E, męczący samochód, ale cudowny. To jest tak jak taka zabawka, która sprawia przyjemność, aczkolwiek człowiek cały czas się nie może bawić. Z drugiej strony, jeżeli ktoś ma jakąś taką robotę, gdzie musi dojeżdżać w różne takie miejsca, nie wiem, dla jakiegoś tam ratownika, yy, goprowca i tak dalej.
No a poza tym dobrze, mówi, że do lasu, dla leśnika, to są inne propozycje, które są na rynku. Ja cały czas staram się, próbuję.
Ale wiesz co, tak, żebyś znalazł taki samochód, który kupujesz, gotowy i od razu nadaje się, żeby zjechać w teren.
Ułaz.
Dobrze, yy, idź dalej. Ułaz nie jest wygodniejszy od tego, jest tylko przestronniejszy.
Buchanka.
Yy, to nadal Ułaz. <laughs> Yy, tańszy, terenowy i jeszcze straszniejszy od tego.
Łada Niwa. Wiem.
Aczkolwiek ze stałym napędem na cztery koła, natomiast te, ten nie ma stałego napędu na cztery koła.
Ale też terenowe. Ten nie ma. Ten teraz jest tylonapędowy.
Właśnie, o, o ile w Daci, o ile w Daci mamy napęd, który tam automatycznie wszystko za nas robi, jak sobie ustawimy na auto, To tutaj niestety musimy, tak.
Musimy robić to za samochód.
A, i nie możemy oczywiście włączyć napędu na cztery koła, jak jedziemy po przyczepnym podłożu, gdyż albowiem zmielimy napędy, bo to jest sztywno dołączany napęd niestety.
Fajne. Zwłaszcza zimą, jak widać. Jakby był śnieg, to moglibyśmy pojeździć. A tak, to co?
A tak jeździmy sobie autem tylnonapędowym, możemy sobie podriftować, ale to się w tym samochodzie może skończyć na dachu, więc tego nie zrobimy.
Nie, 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 nie. Nie, kiedyś próbowałem.
I co? Skończyłeś na dachu?
Nie, wyratowałem się, ale to było...
No, ma mało trzeba, tak.
Wie. Trzeba mało, zwłaszcza że próbowałem takim i próbowałem też tą, yy, Kią Sorento.
Ale ten samochód, ten samochód, ten samochód ma też takie plusy, że jest bardzo kompaktowy.
O taką Kią Sorento. O Boże. Ma plus na akumulatorze. Mieści się wszędzie.
Można go zaparkować na każdym krawężniku, na każdym miejscu parkingowym. To jest naprawdę malusieńkie autko.
Boże, ja już się boję. Romek, bój się. Zapnij dwa pasy, od razu tutaj mówię.
I poduszkę sobie podłóż jeszcze.
I poduszkę sobie pod głowę podłóż od góry.
No więc samochód jest komfortowy bardzo, jak na, jak na małe Suzuki.
Jest.
Dużo bardziej komfortowy od poprzedników, ale w porównaniu z Dacią to jest to masakra.
Znaczy wiesz, to w porównaniu z Dacią, no to są samochody dla dwóch zupełnie różnych.
No właśnie nie do końca, bo to są stosunkowo tanie auta jak na terenówki. Ta wystartowała ze świetną ceną.
Ten, ten samochód ma osiemdziesiąt?
Ile, ile on kosztował na początku? No właśnie, no właśnie.
Poniżej osiemdziesięciu. Ale ten samochód kupuje się dla fanu, a tamten kupuje się z rozsądku.
E, i jak, albo do roboty, bo niektórzy kupują to też do roboty.
To, to, to do roboty, do roboty wolałbym Dacię, no jednak mimo wszystko, no.
To są nieliczni. Wiesz co, to jest bardziej terenowe trochę niż Dacia.
No jest, no jest, jest, napędy, tutaj rama.
Na, rama, to jest super terenowe auto, naprawdę.
Tak, tak.
Tu, tutaj tylko koła by wypadało zmienić i mamy super terenowe auto. Eee, no i takie, taki rustykalny klimacik. No.
Nie, no fajny jest, no tylko no... No wiesz, tych dwóch na co dzień Dacia.
Widzę tutaj średnią siedem osiem.
No i ale to nie pali dużo, przecież jeździłem, to wiem.
No, to też jest bardzo dobry wynik jak na takie autko.
O Boże, to może się przejdę. Bo on podskakuje. No,
Taki trzeba uważać, dlatego że go przenosi trochę.
no właśnie, no.
Żebyśmy nie wpadli do tego kanałku.
No. O Boże. No nie, no.
W centrum Warszawy.
Romek, dlaczego nie protestujesz? O Boże! I jeszcze tędy.
Ale żeby medal miał taki.
O Boże, no nie no. O Boże. No litość.
Czy sugerujesz, że w Daci było trochę wygodniej?
Tak było. Ale tylko dlatego, że miała rozsądniejszego kierowcę. Ta trzydzieści na godzinę.
No trzydzieści na godzinę, było wolniutko.
Dacią ja jechałem szybciej, no.
A potem będzie sprzedaż. Nie śmigany, tylko do kościoła.
No, no. Ja jechałem Dacią szybciej niż trzydzieści na godzinę, no.
A tu trzydzieści było.
I tak nie trzęsło.
I rumuńscy inżynierowie potrafią zrobić, żeby było dobrze, a ci Japończycy, kurde, pięćdziesiąt lat, lat robią te samochody i się jeszcze nie nauczyli. No.
Ale medal się ucieszy, jak zobaczy samochód.
Nie no, ładny.
Znaczy teraz wygląda tak, jak powinno wyglądać Jimny.
No.
Nie, nie, nie trzeba błota w sprayu, wystarczy po prostu...
Przejechać przez środek Warszawy.
Dokładnie tak. O! Auris bez żarówki, ale teraz miga, to może być bez żarówki.
On z tyłu ma gorzej niż my, dlatego że my jesteśmy między osiami, on jest na osi.
Wiem. Wiem, na osi.
I z tyłu jest jeszcze fajniej. Tutaj pojechaliśmy stosunkowo wolno. Natomiast no, zdarzało mi się takimi autami jeździć tak naprawdę w terenie.
Ja wiem. Te...
No, jest ciekawie.
O, jest.
Ale zobacz, wyjechałeś sobie na chwilę w środek Warszawy i czujesz się jak po rajdzie terenowym, no.
No nie, nie czuję się jak po rajdzie terenowym.
To co, którego byś wybrał?
E, ja?
No!
E, muszę cię zmartwić. E, Suzuki Jimny wzbudza u mnie mnóstwo sympatii i ogólnie bardzo lubię ten samochód. Ale jak miał sobie któryś z tych samochodów kupić, żeby
Znaczy w charakterze to, to trzeba rozróżnić. Jako jedyny samochód do domu to?
Dacia Duster.
No właśnie.
No, jako samochód do zabawy, no to wtedy to, to tak, to, to, to Jimny.
Nie ma tak, nie ma żadnej wątpliwości. W kategorii samochód do zabawy.
Najtańszy samochód do zabawy nowy, jaki możecie kupić na rynku.
No, e, oczywiście skonsultuj,
Takiej frajdy nie da wam żadne auto sportowe o mocy ponad pięciuset koni.
skonsultujcie, skonsultujcie to oczywiście uprzednio ze swoim e, ortopedą, rehabilitantem.
Tak, bo wszyscy myślą, że ten samochód jest taki malutki, ale taki fajny, tak fajnie się nim jeździ.
Tak. A, właśnie, e, częsty, częsty błąd przy tych samochodach. One są ładne i takie milutkie. I dziewczyny mówią, chcę taki, chcę taki, mężu, tato, kup mi.
Tak. Tak. A masz.
I jak mąż, tata, ewentualnie sama pani oczywiście, bo są panie, które same wpadają na pomysł, żeby takie auto kupić.
Tak, znam kilka.
E, I więc jak, jak, jak sama pani wpadnie na pomysł, albo ktoś jej taki kupi, bo to taki ładny samochód, to potem to są nieszczęśliwi użytkownicy zwykle.
Odradzałem każdej. Tak.
Tym samochodem najpierw się, najpierw trzeba się przejechać i sprawdzić, czy ma się w sobie tyle masochizmu, żeby tym na co dzień jeździć.
Tu trzeba wiedzieć, co się kupuje.
Bo tym się jeździ gorzej na co dzień niż każdym autem miejskim, aczkolwiek można pakować się na wszystkie krawężniki, dojechać wszędzie, przejeżdżać przez błoto, ale trzeba na przykład ostrożnie zmieniać pasy przy większej prędkości, bo na nierównościach naprawdę łatwo wylecieć tym z drogi.
Dojechać wszędzie. Tak.
E, dalsza podróż gdzieś tam nad morze czy autostradą, masakra, męczarnia. Naprawdę każde auto miejskie w normalnej eksploatacji jest lepsze.
Ale ten samochód ma swoją niszę. Jest świetny, tylko do określonych zastosowań.
Jest.
Nie kupujcie go tylko oczyma, że jest miły, fajny i tak dalej.
Jest. Miły, fajny.
Jest miły, fajny, tylko nie dla każdego.
Ja bym go polubił, ale na co dzień wolałbym Dacia jednak to.
Ja też.
Tak praktyczniejsze, z dużym bagażnikiem. Znaczy mnie fajnie było z bagażnikiem.
Z większym bagażnikiem. Z bagażnikiem. Z bagażnikiem.
Z bagażnikiem, dobrze, niech będzie, z bagażnikiem.
<laughs> A tu na przykład, zobacz, lusterka są świetne w tym aucie.
Lusterka są duże, ale nie mamy na przykład czujników martwego pola, które mamy w y, Daci.
Bo tu nie ma martwego pola.
Daci. Jak? No nie ma, no.
No nie ma. Po, pogrzeb mi tu czujniki, jak nie ma martwego pola.
No nie ma, no. No tak to żeby były, no.
Powiedz mi, po co tu na przykład czujniki parkowania? Jak tu o, on się kończy tam, a, a kończy, a z tyłu na szybie, tudzież na kole.
No po co? On się kończy tam, tam gdzie widać, no.
O, zobacz, widzisz, dziecko pokazało, zobacz, mamo, jaki ładny samochód.
Jaki ładny. Dokładnie tak.
No. Więc to nie jest zabawka, chociaż tak wygląda.
Nie, to jest prawdziwe auto terenowe.
To jest tak. E, a właśnie, jeżeli wiecie, czym się różni prawdziwe auto terenowe od nieprawdziwego auto terenowego.
Także trzeba iść daleko po traktor, no.
No więc to jest takie auto, że kawał drogi trzeba iść po ten traktor. Naprawdę kawał drogi.
Ale suchar.
Suchar, zawsze to powtarzałem przy takich autach.
Ja nie zamawiałem masażu pleców.
To on ma funkcję masażu?
Ma.
To kupuję.
Ma funkcję masażu.
No i co? Nie, no nie wygląda źle ta Dacia.
No nie, no nie wygląda źle, no.
I da się nią jeździć na co dzień.
No.
I prześwit ma. Nie, zdolności terenowe tak do normalnych zastosowań, jak nie chcecie brać udziału w rajdach, tylko po prostu przejechać po kiepskich drogach, Daci wystarczy.
Wystarczające. No nie są Dacie, które jeżdżą w rajdach i też dają radę, no.
Fajny samochód.
Fajny samochód. Znaczy Dacia i ten też, no. Oba fajne samochody.
Patrz, mieliśmy dwa fajne samochody.